Wow, ile żelkowych oczu! Wy macie ich tak dużo, a ja mam tylko jedno. To wcale nie jest śmieszne. A masz! Może jest tylko jedno, ale i tak jest na pewno pyszne. Mila chyba jest smutna. Może mój żart poprawi jej humor. Mam nadzieję, że nie uzna tego za zbyt okrutne. Uważam, że to bardzo zabawne. Mila, zobacz, co zrobiłem! Tak bardzo boli! Oko, nie mam go! Co? To straszne! Zabierz to ode mnie! Co wy robicie? <coughs> Chcecie, żebym się udusiła? Mila, przez ciebie Julie cierpi! Nie może oddychać! Ale pyszności! A skąd tu się wzięło oko? Obrzydliwe! Po tym głupim dowcipie zjedzenie pysznego żelkowego oka jest dokładnie tym, czego mi trzeba.
Okay.
Zgadzam się, ja też chcę pochłonąć moje smakołyki. Patrzcie, jakie mam wielkie oczy! Alex, na co czekasz? Bo zaraz sama zjem twoje przysmaki. Jeszcze czego? Sam sobie z nimi poradzę. A może ze mną się podzielisz? Ze mną też. Jesteśmy przyjaciółmi, Alex. Dziewczyny, nawet nie próbujcie, i tak żadnej z was nic nie dam. Co się dzieje? Za dobrze widzę. A, to kara za chciwość. Dlaczego wszyscy mają takie duże porcje, a ja mam tylko jeden batonik Twix? Mam nadzieję, że będzie dobry. Ej, nie jestem koszem na śmieci. Nie marudź. Zachowujesz się jak dziecko. Mam pomysł, jak podzielić batonika na kilka smacznych kawałków. Pomoże mi w tym piła. Mam nadzieję, że Alex nie będzie znowu płakać. A masz, Twixie! Nie zrób nam krzywdy tą piłą! Nie chodzi o was, ta piła jest do czekoladowego batonika. Gotowe.
Jakie to pyszne. To najsmaczniejszy Twix, jakiego kiedykolwiek jadłam. No to teraz moja kolej na jedzenie słodyczy. Ale najpierw muszę pozbyć się opakowań. Znam magiczny sposób, jak to zrobić. A teraz mogę zacząć jeść. Jakie dobre, nawet bardzo. Ale czegoś tu brakuje. Wiecie, z czym doskonale komponuje się czekolada? Z mlekiem. Auć! Dlaczego wszystko leci mi prosto w twarz? Nie macie pojęcia, jakie to jest pyszne połączenie. Czekoladowe mleko, Twix, jestem w czekoladowym raju. Nie chcę, żeby te pyszności się skończyły. Na co tak patrzycie? Alex, ty też możesz zacząć jeść. Właśnie wpadł mi do głowy świetny pomysł. Batoniki są pyszne, ale nudne. O wiele fajniej jest zbudować z nich ogromną wieżę. I Nutella będzie świetnym materiałem wiążącym. O wow, Alex, nie wiedziałyśmy, że znasz się na budownictwie. Oczywiście, że się znam. Mogę zrobić nawet więcej. Mam nadzieję, że ta wieża pobije jakiś rekord. Chcę, żeby wszyscy o niej usłyszeli. Wygląda bardzo apetycznie. Lepiej ją zjedzmy. Co wy robicie? Dlaczego wieża się trzęsie? Zniszczycie ją! Aaaa! Alex, bardzo nam przykro. Po prostu te batoniki są takie pyszne. Nic się nie stało, kask mnie uratował. Szkoda, że nie ma już wieży. Wow, tu jest cała góra chipsów. I wszystkie są moje. Wy macie mnóstwo chipsów, a ja mam jeden i w dodatku bardzo mały. Ledwo go widać. Mogę go zobaczyć tylko przy użyciu szkła powiększającego. Wygląda bardzo apetycznie. Myślę, że jest bardzo smaczny. Będę musiała to sprawdzić empirycznie. Pyszny i bardzo, bardzo mały. Alex, twoja kolej. No wreszcie, bo już zgłodniałem. To zamyka w ten sposób chipsy. Za nic nie można ich otworzyć. Będę potrzebował dodatkowej pomocy.
No w końcu. Teraz pokażę wam, jak mistrzowie jedzą chipsy. Hop, gotowe. Pyszno. Ści. <laughs> Tak, chipsy mogą dosłownie zawrócić w głowie. W końcu nadeszła moje kolejne jedzenie. Ej, ostrożniej! Przykro mi, ale nic nie mogę zrobić. Te chipsy są tak dobre. Może wystarczy i tak już wystarczająco boli mnie głowa. A mnie uratuje kask. Prawie nie czuję uderzeń. Ale wiem, jak możemy dać jej nauczkę. Musimy tylko zepsuć ten mur z chipsów za pomocą samochodu. Pyszne, ale to jest naprawdę ciężkie. Tylko nie brokuły. A ja dostałam jakieś dziwne ziarenko. Smakuje niezbyt dobrze.
Hmm.
Ale chyba wiem, co z nim zrobić. Jeśli zasadzę nasionko i będę o nie dbała, to z pewnością rośnie z tego coś pysznego. Ty sadzisz, a my cierpimy. Przestańcie narzekać. Prawie skończyłam. Jak długo trzeba czekać, żeby to urosło? Co tak siedzicie? Macie czas, żeby zająć się brokułami. Na sam ich widok robi mi się niedobrze. Fu, smakuje obrzydliwie. I śmierdzi. Muszę to czymś popić. Czekaj. Akurat muszę czymś podlać nasionko. Patrzcie, coś się dzieje. Trzęsie się. Mam nadzieję, że to bezpieczne. <laughs> Julie wyhodowała własne brokuły. I to całkiem spory okaz. Teraz musisz je zjeść. Kurczę, sama strzeliłam sobie w stopę. Jak dobre? Nie, okropne.
Ew, gross!
I przestańcie się ze mnie śmiać. Mila, teraz twoja kolej. Nie chcę jeść całej góry brokułów. Może uda mi się ich pozbyć. Ej, patrzcie, tam coś leci. Gdzie? Jacy jesteście naiwni. Teraz pozbędę się wszystkich brokułów.
Hmm.
Stop! Myślisz, że nas przechytrzyłaś? Złapię wszystkie twoje brokuły specjalnie dla ciebie.
Wszystko zjadłam. Proszę, oto twoja porcja. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi. Przyjaciele się nie oszukują. A więc smacznego! Weźcie się w garść, zaraz zaczynamy. Co my tu mamy? O, sałatka! Czy wszyscy są gotowi? Zaraz przekonamy się, który z naszych bohaterów jest najlepszym w przyrządzaniu tego dania. Zaczyna profesor. Co on robi? Bierze ziemię? Czy to jakaś magiczna fasolka, profesorze? Zaraz zobaczymy. Profesor dodał tyle fasolek. A teraz polewa to wszystko wodą. Chyba troszeczkę przesadził. Powinien pan bardziej uważać, profesorze. Chwileczkę, chwileczkę, zaraz to posprzątam. No, teraz wszystko w porządku. Co się dzieje? Ojej, tylko spójrzcie na tę idealną sałatę. A to dopiero. Profesor postanowił ją ściąć. A teraz wykłada wszyściutko na talerz. Obok kładzie kawałek bagietki, bo czemu nie? O, smak starej dobrej fasoli z puszki. O tak. A o co chodzi z tym dinozaurem, profesorze? No w sumie wyszło pięknie. Dobra robota. Ciekawe, jak odpowie na to siostra. Ej, te warzywa są na sałatkę, a nie na przekąskę. No, to ja rozumiem. Siostra kroi warzywa nożem. I co teraz? Liść sałaty? Papryka? Ojej, jaką uroczą sałatkę przygotowała. Myślę, że Rosie się spodoba. Ale musimy jeszcze zobaczyć danie szefowej. Szefowa nie ma nastroju do żartów. Bierze troszkę białego sosu i rozsmarowuje go na talerzu. Kromki chleba? Blender? Poważnie? Co ona kombinuje? To dosyć dziwne. Dalej wysypuje powstałe okruchy na talerz. Teraz kroi plasterki warzyw. No jakie to eleganckie! Te cieniutkie plasterki rzodkiewki już wyglądają niesamowicie apetycznie. Ojej! Tylko spójrzcie, co za sposób podania. Szefowa kuchni to prawdziwa profesjonalistka. Czas na degustację.
Mm, co my tu mamy? O, wow, jaka niezwykła sałatka. Czy to dinozaur? Spróbujmy. To czekolada, jest pyszna. A to co? Fu, nienawidzę fasoli. Ochyda. A teraz spróbujmy ciebie. O, jakie fajne oczy. Sprawdźmy, jak smakują. Ojej, pyszniutkie. No i wreszcie trzecia sałatka. Mam nadzieję, że też będzie mi smakować. Fuj, jest to obrzydliwa. Do bani. Dobra, ta mi się nie podoba, ta też nie. A oto nasz zwycięzca. Ja? Oczywiście, przecież jestem najlepszą szefową kuchni. Proponuję uczcić moje zwycięstwo małym przyjęciem. Profesorze, to nie czas na nowe eksperymenty. Przed nami nowe wyzwanie. O, to przecież koktajl mleczny. Lubicie koktajle mleczne? Jaki jest wasz ulubiony napój? Dajcie nam znać w komentarzach, a może następnym razem zrobimy wasz ulubiony koktajl. Profesor nie może się doczekać, kiedy znów zacznie gotować. Co on tam trzyma? Soda? Wygląda na to, że czeka nas kolejna lekcja chemii od profesora. Jest naprawdę dobry w mieszaniu wszelkiego rodzaju niezwykłych płynów. A teraz dodajemy sekretny składnik. Tylko spójrzcie na te bąbelki. Wygląda na to, że napój jest gotowy. No nieźle. Oczywiście nie przypomina koktajlu mlecznego. Ale to jest właśnie cały profesor. Zawsze znajdzie ciekawe i niekonwencjonalne wyjście z sytuacji. A siostra postanowiła ugasić pragnienie napojem gazowanym. Chociaż otwarcie puszki nie zawsze jest najłatwiejszą rzeczą do zrobienia.
Hmm.
Wiem, potrząsnę tym. O nie, to nie był dobry pomysł. Teraz cały napój... No właśnie o tym mówiłam. Profesor pokazuje, co o tym myśli. Mimo wszystko siostrze zostało jeszcze troszkę napoju. Niewiele, co prawda. Co dalej? Wow, spójrzcie na to. Jak dużo cukierków. Teraz bierze bitą śmietanę. O tak, wygląda apetycznie. Misie Haribo? Świetny pomysł, profesorze. Dobra robota, ale trudno zaskoczyć szefową tak prostymi napojami. No co, szefowo? Pokaż profesorowi i siostrze, jak wygląda prawdziwy napój od profesjonalisty. Ojej, chyba będziemy potrzebować lodówki. No to czekamy. Siostra prawie skończyła swój koktajl. Wygląda świetnie, ale szefowa nadal nie jest pod wrażeniem. Wyjmuje swój napój z lodówki. Chociaż to wygląda jak zwykła lodowa kulka. No rzeczywiście, to po prostu lód.
No i co teraz? Szefowa zrobiła w środku dziurkę i wylała z niej wodę. No to ciekawe. Teraz bierze kolę i nabiera ją do strzykawki. Co będzie dalej? Wow, no co za podanie! Ten napój ma tak skomplikowaną recepturę, ale zdecydowanie jest tego wart. Chociaż decyzja należy do Rosie. Ojej, spójrzcie na wielkość koktajlu mlecznego siostry. Jest wspaniały! Jednak nie. Koktajl siostry wylądował na podłodze. No i co teraz? Rosie ma tylko dwa koktajle do wyboru. Ojej, ale fajny dym! Da się to pić? O tak, to jest pyszne! Uwielbiam to! Teraz twoja kolej. Fuj, to jest okropne! Tak, oto nasz zwycięzca. No nareszcie zasłużone zwycięstwo. Nasi bohaterowie dobrze radzili sobie w poprzednich zadaniach, ale zdecydowanie nie są gotowi na to, co nadchodzi. Tak, oczy was nie mylą, to piernikowy ludzik. Przygotowanie takiego przysmaku nie jest łatwym zadaniem, ale nasi zawodnicy są tak utalentowani i odważni, że na pewno sobie poradzą. A kto zrobi to lepiej od reszty? Za chwilę się tego dowiemy. Nasza szefowa kuchni nie może się doczekać, żeby zacząć gotować. Jaki apetyczny miód. Wlewa go do garnka. I co dalej? Cynamon, mąka. Dodajemy to wszystko do miodu i mieszamy. Na taki widok każdemu poleci ślinka. Teraz kolej na masło i znowu mieszamy. Naprawdę trudno jest konkurować z takim mistrzem cukiernictwa jak nasza szefowa. U mnie i tak wyjdzie lepiej. Siostra powinna być ostrożniejsza. Mogła sobie nabić guza. Dobra, teraz czas na mąkę. Czy to nie za dużo? Komuś wyraźnie brakuje koncentracji. Tymczasem szefowa zaczyna ubijać ciasto. Jak apetycznie. Ciasto gotowe. Spójrzcie na ten piękny kolor. Teraz trzeba je porządnie rozwałkować. Potem szefowa musi troszeczkę poczekać. To jest to. Ciasto gotowe. Teraz czas użyć foremek. Jakiego pięknego piernikowego ludzika zrobiła szefowa. Ale nie zamierza zrobić tylko jednego. Wygląda na to, że zbuduje mu cały domek z piernika. Już wkłada wszystko do piekarnika. A co robi profesor? Te twoje eksperymenty mogą być czasami niebezpieczne. Ale czego się nie zrobi dla nauki? I oczywiście smacznego dania. Wygląda na to, że będzie używał cyrkla. To ciekawe. Co będzie dalej? Linijka?
No dobra robota, profesorze. Teraz trzeba ostrożnie wyciąć kształty. Profesor używa do tego łopatki. To jest to, super. Figurki profesora trafiają do piekarnika. Szefowa i profesor muszą tylko poczekać, aż ich materiały budowlane się upieką. Ojej, co tam się dzieje? Siostro, jesteś pewna, że musisz walić w to ciasto z taką siłą? W każdym razie wyszły jej całkiem niezłe kawałeczki. Dobra robota.
Uh-huh.
Teraz będziemy potrzebować barwników. Wow, jakie piękne kolory. Ups, chyba jest jakiś problem z ostatnim. No i co teraz zrobić? Coś tam musi być. Tak, no teraz zdecydowanie wycisnęła wszystko. Profesorze, nic nie widzę. Biedactwo, profesor chyba źle zrozumiał. Ale wygląda na to, że jest już w porządku. Na czym stanęliśmy? A, tak, kolorowe ciasto. Dobrze, że siostra miała pod ręką jeszcze jedną tubkę. Teraz musimy dobrze zagnieść ciasto i zrobić z niego takie paski. Teraz połączymy je w jeden duży rulonik. W ten sposób powinien nam wyjść ładny, kolorowy ślimaczek. Siostra dodaje trochę słodkiej posypki na wierzch i można wkładać do piekarnika. Nie do wiary, pierniki szefowej już się upiekły. Co za zapach. Teraz można dodać krem. Szefowa delikatnie nakłada go na brzegi piernika. Spójrzcie na ten fantazyjny domek. Jeszcze troszkę kremu. Aż szkoda go jeść. Chociaż... I voilà, domek gotowy. Szefowa dekoruje go jeszcze słodyczami. A oto i sam piernikowy ludzik. Myślę, że będzie szczęśliwy, mieszkając w tak fajnym domu. Teraz szefowa posypuje swoje arcydzieło cukrem pudrem, który wygląda jak śnieg. Jak pięknie! Profesorze, co ty kombinujesz? Jadalny klej? No wow! Wygląda na to, że profesor postanowił zbudować rakietę z piernika. No co za odlot! Smakołyki są gotowe. Czas na degustację. Wow! Ten domek z piernika jest jak z bajki! Och, nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Mmm, jaki pyszny! A co my tu mamy? To piernikowy ludzik. Chodźmy na spacer. Wow, rakieta! Spróbuję. Oj, nie sądzę, żeby ta rakieta wystartowała. A co to? Ojej, jaki słodki piernik. Spróbuję. No, niezły. Okej. Teraz razem z piernikowym ludzikiem wybierzemy zwycięzcę. Ten? Nie. Rakieta? Nie.
Może piernikowy domek? Tak, podoba mi się. Zgadzam się z tobą, oto zwycięzca. Dziękuję, kto by w to wątpił.